Cześć, tu Marek. Tylko przypominam, w nowym pakiecie powitalnym od Fuksiarz.pl możesz zyskać nawet do 1060 zł. 1000 zł jako zwrot w gotówce za pierwszy kupon za kwotę nie mniejszą niż 50 zł, freebet w wysokości 50 zł, gdy pierwszy kupon zostanie postawiony w aplikacji i freebet w wysokości 10 zł za w pełni zweryfikowane konto gracza. Szczegóły i pełną ofertę znajdziesz w markowym linku w opisie. Graj ostrożnie i rozważnie, klikaj i się rejestruj. Ciuła jak Mareczek.
Towarzysze, witamy na kolejnym plenum posiedzenia Komitetu Centralnego Związku Piłkarskiego. Witamy wszystkich przyjaciół piłki nożnej, sprawozdań i koryta. Tematami obrad obecnego zjazdu są: dlaczego Probierz to najlepszy wybór na selekcjonera? Dlaczego piłka polska tak świetnie się rozwija pod zarządami obecnego prezesa? Po co nam mecz o superpuchar, a komu to jest potrzebne? Dlaczego kibice Wisły nie są wpuszczani na stadiony i wszystkim jest tym raźniej? Przepis o młodzieżowcu, kto da więcej? A teraz, drodzy towarzysze, nasz wizjoner, inspirator, ekspert, biznesmen, strateg, motywator, altruista, entuzjasta, lider, a przede wszystkim i najważniejsze, pierwszy sekretarz!
Najlepszy to jest prezes, najlepszy to jest gość. Załatwi prawie wszystko, on nie ma nigdy dość. Najlepsze ma pomysły, nie znajdziesz już lepszego. W serduszku ma piłeczkę, nie siedzi bez niczego. Czarek, Czarek, imię nasze to kochane, na resztę ma już wyjebane. Czarek, Czarek, imię nasze to kochane, na resztę ma już wyjebane.
A, tak! Dziękuję serdecznie za tak miłe i zupełnie zaskakujące oraz niespodziewane przywitanie. Drodzy delegaci, zebraliśmy się dziś tu, by porozmawiać o najważniejszych problemach naszej kochanej piłeczki. Jakieś pytania z sali?
Panie prezesie, co z meczem o Superpuchar?
A po co to komu?
Zawsze był.
Nie zawsze. W 2013 nie było.
Ale za prezesa Bońka.
Ale za prezesa Bońka było winko, sałatka i koszerne gówno. A tu macie kabanowski i inne zakąski.
Zresztą po co wam ten mecz o Superpuchar? I tak Jagiellonia by wygrała z Wisłą.
A skąd prezes to wie?
Spokojnie, wygrałaby.
A propos Wisły Kraków, co w sprawie wpuszczenia kibiców na meczach wyjazdowych?
Słuchajcie, kibice Wisły to wspaniała wiara, potężna siła, jedna z największych grup kibicowskich w Polsce. Uwielbiam ich!
No i?
No i co?
No i co w związku z tym?
Nic, tak chciałem tylko powiedzieć.
A co w sprawie zakazu?
Musicie rozmawiać, ale tak szczerze, jak chrześcijanie.
Rzucić się do gardeł!
Co kto lubi.
Ja powiedziałem wyraźnie, macie się spotkać i to obgadać. Spotkaliście się?
No nie.
No to kurwa, o czym my tu jeszcze rozmawiamy? Zresztą ja nic więcej nie mogę w tej sprawie.
Drodzy zebrani, a jeszcze trzeźwi, wszystko idzie zgodnie z planem.
Graliśmy na euro!
Probierz to najlepszy wybór na selekcjonera od czasów Felipe Santosa.
No ale...
Nie przerywaj!
Ale był lepszy wybór.
Jaki?
Marek Papszun.
Bypszun! I co? I dziś miałbyś średnią pół bramki na 3 mecze i cmentarz. A tak macie meczyki, widowisko, Zalewski, Urbański.
Wyników brak.
Jak brak? Ostatnio było 3-3 z Chorwacją. Jest wynik?
No ale...
Ale już zamknij ryj.
Kochani delegaci, zapraszamy na krótką prezentację ostatniego okresu.
Wspaniały to jest okres dla polskiej piłki nożnej. Wiele sukcesów. Piłka nożna kobiet. Rekord widowni na meczu polskiej kadry. To dokładnie tyle, ile kibicowało aktywnie pierwszej reprezentacji męskiej na Stadionie Narodowym. Sukces! Finał Ligi Konferencji UEFA 2025 na stadionie we Wrocławiu. Śląsk robi wszystko, by spaść i dba o murawę, by jej za bardzo nie podeptać. Sukces! Nasze piłkarki U17 pierwszy raz w historii awansowały na turniej takiej rangi jak Mistrzostwa Świata i wyszły z grupy. Sukces! Występ naszych piłkarzy na Euro 2024 na boiskach we Francji. Wspaniała walka i emocje do końca w meczu o nic z Francją. Sukces! Same sukcesy. Dziękujemy.
Siedzi bez niczego. Czarek, Czarek, imię nasze to kochane, na resztę ma już wyjebane. Czarek, Czarek, wyjebane, na resztę ma już wyjebane.
Ajajajajajaj! Fakty mówią same za siebie. Piękny okres przed nami, a jeszcze piękniejszy przed nami tam dalej.
Liga Narodów.
Puchary klubowe.
Eliminacje.
A Jezus Maria!
A właśnie, a gdzie nasz golfiarz?
Pan selekcjoner, trochę szacunku, ty kmiocie malowany. Nasz Michael właśnie dokonuje wyboru piłkarzy na najbliższe zgrupowanie.
Znowu na chybił trafił?
Jak śmiesz! Cały sztab ciężko pracuje i dokonuje poważnych analiz.
Najlepszy to jest prezes, najlepszy to jest gość. Załatwi prawie wszystko, on nie ma nigdy dość. Najlepszy ma pomysł.
Nie znajdziesz już lepszego. W serduszku ma piłeczkę, nie siedzi bez niczego.
Dobra, teraz Sebaldek niech kręci.
<laughs> Uwaga, kręcę, kurno. <laughs> Ślisz.
Ślisz?
Śliś.
Już był.
Kurwa, koło tak wylosowało. Opatrzności trzeba zawierzyć.
Kręcina nigdy nie kłamie.
Kręcina. Chwila, panie Joe, czy wszystkich na ski już mamy?
Drągowski, Skorupski, Bereszyński, Piątkowski, Kamiński, Frankowski, Zalewski, Szymański, Zieliński, Lewandowski, Świderski, Urbański.
Bardzo dobrze.
Teraz kręcimy w... jak to pan selekcjoner ujął? Ausländer und andere seltsame Namen.
Ja, probierz to pięknie poukładał. Drejen, Sebaldek, kręcić.
<laughs> Jezus, normalnie jak gestapo, kurde.
Maty Kasz, zapisuję.
Halt, gdzie?
No wypadło Kasz.
Probierz widzi, co wypadło.
Więc...
Probierz właśnie toczy wewnętrzną walkę z dobrem i złem. Czy probierz ma się sprzeciwić kręcinie?
Jezus, sprzeciwić się kręcinie? To przynosi pecha.
<laughs> Co?
A, kontuzję ma.
Co ma?
Kasz ma kontuzję.
A skąd pan selekcjoner wie?
Nie wie, ale na pewno ma kontuzję. Nie bierzemy.
Ryzykownie.
Drejen, Sebaldek, kręcić.
<laughs> Kurna Kozubal.
Co to jest Kozubal? Brzmi jak narośl napięcie.
Pomocnik z Lecha Poznań, Antoni Kozubal.
Antoni? Co on kurwa jest? Z 1974? Drejen, Sebaldek.
<laughs> Co to normalnie?
Gurgul.
Gulgul?
<laughs> Gulgul do dna, kurna.
Gulgul.
Michał Gurgul, lewy obrońca, też z Lecha Poznań.
Michał, to ładne imię. Probierzowi się podoba. Zapisać.
Tak jest.
Drejen, Sebaldek. Kręcić.
<laughs> Barbara.
O cholerka.
No dobra, probierz kończy to kręcenie.
Ale brakuje jeszcze kilku nazwisk.
Wyjebane! Dopisać Kiwior, Moder, Buksa, Bogusz, Piątek, Bułka. Nie za długie, by się na grafice ładnie zmieścili.
A Bednarek?
<laughs> Kurna, nasz kochany Jasiu.
Bednarek to ostoja.
Ostoja.
<laughs> Że ostoja i się nie rusza. <laughs> Normalnie?
Rułę, Sebaldek. Ostatnie mecze w Lidze Narodów. To dla probierza może być. Być albo nie być. Może tak być.
Trzeba się utrzymać.
<laughs> Muszą być kurna wyniczki.
Wyniczki jakieś są.
Wyniczki, wyniczki. Probierz ma dla nas wszystkich fraszkę.
<laughs> O, kurna, dawno nie było normalnie.
Słuchamy.
Prodyżu marzenia próbują wypiekać. Od czasem wychodzi za kalec. I cel nasz jest dość niejasny, jak z dupy wyciągnięty palec.
Lecz probierz zawsze wie, co robi. I czy Gurgula, czy Kozubala puści w bój. To jak nie będzie wyniczków, to wszystko to jest jeden
Chuj!
gnój.
O, kurde.
Najlepszy to jest prezes, najlepszy to jest gość. Załatwi prawie wszystko, on nie ma nigdy dość. Najlepsze ma pomysły, nie znajdziesz już lepszego. W serduszku ma piłeczkę, nie siedzi bez niczego. Czarek, Czarek, imię nasze to kochane, na resztę ma już wy.